To bardzo, wiesz, bardzo sensowne.
O ja cię. O ja cię kręcę. To będzie ciekawa mapa.
Oż ty w mordę, Jezu. Jeszcze zwierza.
O ja cię kręcę. Wow.
No panie, tutaj to się nikt nie ruszy do przodu.
To jest ciekawa mapa. <laughs>
Każdy będzie szukał swojego wzgórka, nie?
Dokładnie. To mój pagórek.
Dobra. No, tutaj niewiele mamy.
Cholera, gdzie tu się ustawić? Nie wiem dosłownie. Gdzie tu się ustawić? Tak się ustawimy. Tutaj.
Dobrze. Po lasach pochowani, to będzie, to jest ciekawostka. A będzie szybko gdzieś przypuścić jakiś ruch.
Okej. Tam jesteś.
Okej.
We are come once more to battle, and not all of us will live to see tomorrow's dawn. However, I wish you good fortune for the day. May your names live in fame for a hundred years.
Okay. Zdaje się, że mam takie, takie, moi żołnierze mówią, że będziemy cię walili w głowę tak długo, aż ci oczy wyskoczą.
Domestici!
Znaczy w głowę będziemy cię walili tak długo, żeby było wszystko jasne.
Riders, advance!
Taka, tak, tak duże pole bitwy i tak nieprzyjemne.
Bardzo nieprzyjemne.
We have sighted the enemy!
Zanim ja się wdrapię na tą górkę. A tu masz piechotę, tu jazdę.
Ciekawie się to... Cię zawsze zdążę otoczyć. W, tym, w tej wczesnej fazie.
Cholera jasna.
Armored Sagittarii! Palatina! Melee infantry ready! At speed!
Dobra.
Znaczy wiesz, no jestem trochę zmartwiony tym faktem, że tutaj przecież do licha ciężkiego to miałeś się nie spodziewać kompletnie, że ja będę z tej strony, no ale mnie wypatrzyłeś, bo żeś tak ustawił jednostki, że ty masz...
No troszeczkę u góry się ustawiłem.
Masz, co ty masz? Dwóch pikinierów?
Egolatoi!
Znaczy pewnie są poukrywani w krzaczorach twoi. Nie, nie wierzę, żebyś ty za każdym razem tak...
Riders, on me! Advance at speed!
Coś tu musi być w tych krzaczorach twoich poukrywane, no bo jak żeby inaczej?
Ja nie ukrywam nic. Ja jestem transparentny.
Okej.
Legio Comitatenses!
No mój Boże. A tutaj wiesz, to widzę ta twoja jazda do walki w zwarciu tu się zbliża.
As At the double!
Jaka jazda?
Riders at the double!
A tu jesteś ustawiony. Bardzo lekka jazda harcownic. A, to są let, let, a, lekka jazda harcowników.
Riders at your command! Our general is under attack! For glory! Damn! Our ambush troops have been detected!
Nie! Co oni robią? Fuck.
Mount up!
Tu do jakiejś walki doszło.
<laughs>
Twoi chłopaki zsiedli z koni!
Armored Sagittarii!
Fuck, nie ten guzik, co chciałem.
Comes!
Oni teraz połapią te konie, czy jak to jest w ogóle w planach?
Właśnie nie... O nie, co ja zrobiłem? Jaki...
Riders, advance!
Nie!
Ale powiem ci, że trochę mnie przerzedziła ta twoja jazda.
Quick march! Double time! At the double! Quick march! Melee cavalry ready!
Ja pier... co ja zrobiłem?
Jedna rzecz mnie tylko martwi. Ty żeś tych swoich skubańców ustawił strasznie pod, pod, pod górą i tu masz przewagę wysokości. Nie wiem, czy moje sprytne manewry cokolwiek będą w stanie tutaj...
Riders, at the double!
At your service. Advance at speed! Quick march! At speed! Riders at the double!
Widzę, że cała ta twoja armia teraz schodzi tam z góry.
No troszeczkę.
Dobra. Ta twoja jazda wsiadła na konie, czy już teraz na piechotę zasuwają?
Na piechotę zasuwają, <laughs> konie uciekły gdzieś w cholerę.
Tagmata! Armored Sagittarii!
Oni nie mają zasięgu? Moi lol. No bez jaj łucznicy, nie mają zasięgu do twoich.
Double time! Legio Comitatenses!
Mm.
Ja tylko słyszę, jak twoja konnica tam jeździ po tych krzakach.
Tagmata!
No, no. Znaczy niestety to są harcownicy.
Melee infantry
I to nie jest taka idealna opcja. Ty masz dosyć dobrze. Ua.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Palatina! Tagmata!
Twoja, twoja jazda pod górkę. Też gdzieś coś próbowałeś z...
No tam jedną jazdę ci ciągnąłem.
Ten...
Udało się.
Forward!
Spokój. Osłona, prędkość, nie.
Our troops are being ambushed!
Jak to ambush? Co? Co ty tam masz na tym wgórku? W krzakach?
Ja...
Pochowane? Aha, dziękuję.
Tagmata! Advance at speed!
<laughs> Nie, dziękuję. Ja, ja, ja podziękuję.
Kurde, jakie podchody.
Ja podziękuję panu. Ja się nie będę <laughs> bił.
Enolatoy! Pikes at the ready!
No dobra.
Enolatoy!
Kurde, żeśmy się ustawili.
Quick march!
Ja za bardzo rozciągam swoje siły. To mnie trochę martwi tutaj. No pod górkę na pewno nie zamierzam atakować. Jesteśmy w impasie.
Spokojnie, ja zaraz pewnie będę się sturlał <laughs> z tego.
Protectores Domestici! On me!
Hmm, sytuacja wygląda nieciekawie, no.
Marching order!
Ja mam bardzo dużo łuczników tutaj, na łucznikach jest oparta ta armia, a ty masz, kurde, te tarcze tam i...
Marching order!
Ja muszę się przestawić troszeczkę z armią na ciebie. Bo... Ale uparty z tą konnicą jeździ tam na tej górce, cholera jasna.
Quick march!
A twoje też czekają w krzaczorach.
Quick!
No teraz jest kiepska sprawa, no nie mogę odsłonić flanki, jak odsłonię flankę.
Double time! At your service! Melee cavalry. Riders, forward!
Jak oni, moja kawaleria jest zmęczona? Zdyszana jest, cholera. Niedobrze. No i zniknąłeś mi tą cholerną kawalerią. Hmm. Aha, tutaj masz tak, łuczników, pikinierów.
Tagmata! Quickly now!
Mhm.
Protectores Domestici! Advance at speed!
Cały czas jest duża, duża odległość między tymi armiami.
Armored Sagittarii!
Za mało miejsca na szarże. Twoi konni gdzieś tam próbują mi na tyły wjechać, ale to na to nie pozwolimy.
Advance at speed! By your command!
Jeszcze troszeczkę. Okej.
Yes, Commander!
I niech odpowiadają ogniem.
Boję się.
Jest zasięg, jest. Ognia!
Loose!
Jeszcze by były ja, jak gdybym ci strzałą zabił generała. Ale chyba nie zabiję. <gasps> O nie! O nie!
To jest!
We have discovered the enemy's hidden units!
O nie! What?
Armored Sagittarii! Forward!
Oż ty!
Ja nie jestem pewny, czy ta moja armia jest wystarczająco silna, żeby...
Yes, Commander! Missile infantry ready! Double time! Menolatoy!
Dobra. Wiem, że tutaj jest gdzieś twoja...
Okej.
Kurde, gdzie oni się, gdzie mój generał się wbił na, na włócznie? Masakra.
Cholera, moja konnica już zdyszana pewnie.
Tu niestety stracę to. Tu niestety chłopaki będą mieli przechlapane. Shit. No kurde, otoczyłeś mnie teraz przez te wszystkie manewry, no.
<laughs>
The enemy refuses to admit defeat. Their unit has rallied.
Kurde, mam rozciągnięte strasznie szyki.
O nie! Ej, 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 ej!
No, ci tu zmiotłem piechotę przynajmniej. Cholera. Masz za dużo włóczników i ta moja jazda tutaj, niestety. Myślę, że mi generał tu polegnie. Masz dużo więcej tych jednostek.
Tam jazda, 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 jazda.
Our men have given up and are running for their lives.
Okej.
Understood. The enemy general is dead.
Kurde, generała, wiedziałem, wiedziałem, że on tam perżnie, ale żeś mnie kurde otoczył.
Ha! Jest! Generał nie żyje!
Jest. Więc wszystkie jednostki mi się teraz trzęs trzęsą niestety. Za bardzo rozłożyłem tą armię. Niestety. Ja mam niestety skłonność do, do ofensywy i zawsze wchodzę i niestety to się czasami źle kończy. Czy się tu ustawił na górze z tymi pikinierami?
Ja, ja wyczekuję, ja wyczekuję ciebie po prostu. <laughs> Normalnie wyczekuję.
No wiem, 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 wiem. Wiem, wiem, wiem.
Spokojnie cię wyczekam.
No niestety.
Ale tam na początku ten manewr z tej górki to o ja... To zabolało.
To był dobry, no ale to jest...
To zabolało.
Tylko że to... Wiesz co, tylko Sasi nie mają tej... Bo ja Sasami gram, nie?
Mhm.
Saso, Sasami. Oni nie mają dobrej, ciężkiej jazdy, to, to byli harcownicy i oni tak, wiesz...
Lekka jazda, no.
No.
Wow.
Dobra.
Chyba będzie moja wygrana.
No, zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Bo moi harcownicy w pełnej szarży na łuczników trzy oddziały na jeden nie są w stanie, wiesz, ich przestraszyć, więc... Źle dobrałem te jednostki, ale przynajmniej wiem, na co harcowników stać. Bo to... Oni są trochę jak ta jazda, jak strzelcy Hunów. W bezpośrednim starciu to tak...
A oni nie mają jakichś specjalnych umiejętności, nie wiem, zastawiania z czegoś, bo...
No?
Nie mają jakichś specjalnych umiejętności?
Jest... Coś tam mają, coś tam mają, ale...
I powiem tak. Victory!